Widzisz, że ubrania na tobie nie wyglądają tak pięknie jak na manekinie w sklepie, a doświadcza tego 95% kobiet z przeprowadzonej przeze mnie ankiety. Zobacz, ten jeden szczegół wszystko zmienia. Ania ma na sobie założone ubrania w swoim standardowym rozmiarze 40, który zawsze kupuje. Jednocześnie, tak jak możesz zobaczyć, wszystko ją opina. Rękawy marynarki się marszczą, a ona sobie myśli, o nie, znowu nic dla mnie nie ma i standardowo wyszłaby ze sklepu. Ale zobacz, jaka ogromna zmiana nastąpiła po tym, kiedy właśnie Ani podałam t-shirt rozmiar większy, spodnie rozmiar większy, jak i również większą, luźniejszą marynarkę. Dzięki czemu cały zestaw wygląda pięknie, stylowo, elegancko. Z efektu wyglądam źle, na efekt wyglądam 100 razy lepiej niż na manekinie. Dlatego ten jeden szczegół, czyli dobrze dobrany rozmiar, lekko luźne ubrania, robi ogromną różnicę. Kliknij w link i dołącz do kursu Kobieta z klasą w każdym rozmiarze.